Siemanko, z tej strony MasterKot i... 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 Minecraft! No bo co innego? Może być coś innego, ale to dopiero potem. Będę... Dzięki! Potem dopiero będę grać w coś innego, ale na razie ta seria będzie o Minecrafcie. Yeah. Kurde! No. Ech, no dobra, takie życie jest. Zawsze kotów zrzucają z płotków. Bo są niegrzeczne. Tak. Są niegrzeczne kotki. Nie wiem dlaczego. Ale tak jest. Hehe, poniosło mnie. Hehe. No, teraz jest akurat nudno. Możecie se przewinąć. Czekamy, aż wszyscy spadną! Nie, nie czekamy wcale na to, żebym była aktywatorem. Nie, nie czekamy na to, żeby MasterKot został aktywatorem. No, no chodź tutaj, no chodź. O kurde. No to, to, to przesada! To jest chamstwo po prostu na Minecrafcie. No. O, Patryk dostępny jest. Więc... O, ty. Ja... Aha, dobra. Tylko oby, żeby mi, oby, żeby mi nie zadzwonił. Cześć Patryk, właśnie jesteś na nagraniu, bo na akurat nagrywam. <laughs> Patryk zamilkł. Halu.
No Patryk, no. Nikt. Na pewno. <laughs> Nie ma żadnego Alwina. Dobra, Patryk, już i tak wydałam. Mhm. No nie ma, Patryk, weź normalnie mów, bo to jest żałosne.
Już z tobą nie nagrywam.
No to nie, no ale to jest żałosne już. Przecież każdy wie, że, że ten.
Alwin ma inny głos.
Mm.
No. Dobrze. No to na jakim serwerze jesteś?
Mm. Dobra, gadaj normalnie.
No gadam normalnie już.
No dobra, no na pewno.
Tyl- tylko że mam mutację głosu.
Ej, zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę.
Um, dzień dobry. Um, jak ona cięcia nie zrobiła, to ja mam mutację głosu, więc słychać mnie trochę nieprzyjemnie, ale zarobiście! Um, tak. I, i chyba zrobiła cięcie. Dobrze, to ja się nie odzywam, nie wysilam się. Mm. Ale f... Ła. Kupa dupa. Aż kurde. No kupa dupa.
Dobra, ten moment to możecie przewinąć.
Nie, dobra, ja do nich mówiłem.
Dobra, dobra, ja muszę kończyć, bo mama do mnie dzwoniła. Pa, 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 pa.